Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Lisica, jest ze mną Borówka.
Jestem, dzień dobry.
Witamy Was w kolejnym odcinku z SSO i znowu dzisiaj będziemy kręciły kołem. <laughs>
Mhm.
No i mamy przygotowane zadanka. Gdzieś tu będą wam... Ja tutaj wam gdzieś tu pokażę, jakie to będą zadanka. No i...
I znowu będzie licznik.
Tak, znowu będzie licznik, znowu będziemy sobie nawzajem losować. Tyle, że teraz losujemy sobie tak nawzajem, w sensie, że ja najpierw losuję, jej coś tam wyleci i za chwilę ona mi losuje, mi wyleci i w tym samym czasie robimy to, co nam wyleciało. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli. <laughs>
Ja nie zrozumiałam.
Ty wiesz, o co chodzi, ty nie musisz rozumieć. <laughs> No.
Zrozumiałam wcześniej, zanim to powiedziałaś, a teraz jak to tłumaczysz innym, to nic nie zrozumiałam z tego, ale no dobra.
<laughs> Nieważne, nieważne. Życzymy miłego oglądania i widzimy się za chwilkę.
<laughs> No.
Dobra, kręcę ci. Och, zadanka, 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 co tam ci wyleci ciekawego? Jest tego trochę.
Boję się tak szczerze.
O, zmień wygląd swojej postaci.
O Boże!
No to będzie ciekawe. <laughs> No to teraz ty mi.
Dobra, dobra, zmienię. Kup dwie dowolne rzeczy dla postaci.
Dobra. Może być.
No to idziemy do SSO. <laughs> No, a więc jesteśmy po przerwie.
Tak. <laughs> Zapomniałam, co miałam zrobić. A, kupić dwie rzeczy dowolne dla postaci. Dobra, kup dwie rzeczy.
No.
No to globalny.
Zmiana wyglądu.
Gdzie tu jest?
Aha, muszę zejść z konia.
A, postać.
Ej, jak zacznie mi się postać od pierwszego poziomu, to przysięgam, że nie wytrzymam. Zmiana wyglądu.
Wiesz, że na nic mnie nie stać prawie, na takie ładne rzeczy mnie nie stać. <laughs> Ja szukam jakiejś bluzki, bo wszystkie usunęłam. A ja kupię sobie sweterek z liskiem. Za szylingi. Ja kupiłam już dwie rzeczy. Nawet je ubiorę. Także ja już mam zaliczone.
Widzowie, popłakałam się.
<laughs> O, no leci. Leci.
Jak wyglądam?
Biegnie. No ślicznie wyglądasz. <laughs> Ale inna, Jezus Maria. <laughs> Ale inaczej wygląda. No i pięknie. A ja mam takie dwie <laughs> rzeczy. Mam na oku. Jestem piratem.
Widzowie.
Mamy zaliczone obie, także lecimy dalej z zadankami.
No, a więc losuję. Troszkę sobie popłakałam.
<laughs>
Nawet troszkę bardzo.
O Boże.
Losuj mi, losuj mi.
Zmień konia na Araba.
Ja cię kręcę, naprawdę.
Tak.
No, weź znajdź jakiegoś Araba. Dobra, to teraz ja kręcę dla ciebie.
Dobra.
O matko. No nie płacz już, będzie dobrze. Chyba.
Muszę się do niej przyzwyczaić.
<laughs> O kurde. Dobra. Uwaga, uwaga. Idź z Murland do nowej grani bez konia.
Jezu! Nie wierzę! I wcześniej to ty miałaś źle, a teraz ja będę mieć.
<laughs> No cóż, pokarało.
Dobra. To widzimy się w SSO.
Tak. Jesteśmy po przerwie. <laughs>
Jezu, jak ja wyglądam!
No jak Pocahontas. <laughs> Czyli ja mam zadanko, żeby zmienić konia na Araba.
Zostało mi 937 starcoinsów.
Wow, tymczasem ja 209.
No to co? Albo sobie pojadę z tamtej strony i jedziemy do nowej grani na pieszo.
Tylko pamiętaj, że na pieszo. Bez konia.
Zostawię sobie konia centralnie przed bramą, nawet zobaczę, jak to wygląda. O! Mamy równo.
O, ja już mam tutaj konika.
Pół dnia zleci. Dla was tylko 5 sekund.
<laughs>
Dla nas już będzie wieczór. U was tylko 5 sekund minęło, a więc zaczynamy.
No, jak coś to już tutaj <laughs> borówka leci.
Tak, a ja musiałam wrócić po nią.
A ja mam już Araba, więc ja mam zadanko zaliczone i teraz robimy tutaj przyspieszenie i widzimy się w nowej grani.
Dobrze, a więc doszłam, jestem. <laughs> Jesteśmy.
<laughs> Jej!
Przeszłam całą tą trasę, tu jest nawet mój koń pokazany. Udało mi się przez minutę jeździć za dowolnym graczem.
O, super!
<laughs>
O, dobra, damy radę. To już lepsze to niż iść z Moorland do Nowej Grani.
No, teraz ty. Nie denerwuj mnie.
<laughs> Uwaga, co tam będzie?
No, teraz ty.
O, zmień sprzęt konia na dowolny kolor.
Ojej.
<laughs>
Boże, dziękuję, że coś łagodne.
Coś łatwego, to tam wiesz. Dobra, lecimy. Dobra, mam osobę, za którą będę jeździć chyba. Zobaczymy. Od tego zaczynam tutaj liczyć czas. Więc pewnie będziecie mieli jakiś tam minutnik czy coś, więc czy tam stoper, nie wiem. Zaczynam. Dobra, przez minutę muszę za tym kimś jeździć. Czekaj, ale czekaj na mnie, bo ja mam konia na 5. levelu.
O Boże, czy wy ją słyszycie?
<laughs> No bo ona leci sobie na fryzie jakimś, nie? I... Dobra, na razie jest dobrze.
Ej, ja myślę, czy ze względu na odcinek kupić sobie ten, jakiś ładny czaprak. Ej, kupię, dobra, trudno, kupię.
Jeżeli chcesz, to kup.
Zostało mi 937, trudno, najwyżej 200 pójdą.
O, biegnie, biegnie, ruszyła, ruszyła z kopyta. No czekaj na mnie! <laughs> No przecież ja nie mam takiego szybkiego konia.
Dobra, już
Ej, jaki kolor? Nie wiem jaki kolor.
pół minuty mi... O! Udało się przez minutę, już nawet ponad minutę jeżdżę, więc... Stop. Stop, stoper. Stop, stoper. <laughs>
Dobra, a więc no jak widzieliście, miałam mały problem z wybraniem czapraka. Miałam nic nie kupować, ale kupiłam.
A ja jechałam przez minutę za jakąś osobą na fryzie i nie mogłam jej dogonić.
Nie No, a ja właśnie nie wiedziałam, na jaki kolor ubrać konia, więc po prostu go ubrałam na brązowy.
Także zadanka mamy zaliczone i lecimy z kolejnymi.
No to kręcimy.
Kręcę dla ciebie.
Dobrze.
<laughs>
A ja czekam. <laughs>
No to czekaj.
Jezu, boję się.
Łe, łatwe masz. Zrób jedno codzienne zadanie.
<laughs> Jedź kucykiem na mistrzostwa i zdobądź złoty medal.
<laughs> No nie! No nie!
<laughs>
No weź sobie jaja sobie robisz.
A wiecie, Jezu, a wiecie, co było najlepsze? Przed chwilą właśnie gadałyśmy, ale ty wiesz, że jak pojedziesz kucykiem na te mistrzostwa i jak nie zdobędziesz medalu, to nie dostajesz punkta.
Ja nie mogę.
I właśnie o tym gadałyśmy, że my tego nie chcemy, co nie? I ona właśnie to trafiła.
Super, a mogłam o tym nic nie mówić.
<laughs> Bez kitu.
Dobra, to się widzimy na mistrzostwach. 2, 1, jadę!
Dawaj! Lecisz!
Śmiać mi się chce. O matko. Nie! Przegapiłam!
Dawaj! Lecisz! Lecisz! Nie cofaj się! Co robisz? Co ty robisz? Lecisz! Lecisz! Boże, aż mnie głowa zaczęła boleć.
No nie wierzę, wiesz co ja zrobiłam?
Lecisz!
Drugą bramkę przy mecie, żem ten.
Lecisz, bo widzę, że dużo osób to przegapia. Lecisz! Dasz radę! Lecisz! Lecisz!
Tymczasem ja, która jest na 11 tym, nie? Miejscu.
Lisica!
<laughs>
Lisica! Lisica!
Jestem na 11 miejscu!
Lisica! Lisica!
A gdzie?
Lisica!
Gdzie tu pierwsze?
Musisz zdobyć pierwsze miejsce! Musisz!
Cicho, jestem dziewiąta, jestem dziewiąta.
Lisica! Lisica!
No na pewno.
Lisica!
<laughs> Ej, ty mnie wkurzasz.
Lisica!
No weź, ja się tu śmieję.
Dawaj!
Nie mogę, no. Ja chcę dojechać.
Boże, ja chcę zobaczyć ten odcinek z twojej perspektywy, nie?
<laughs> Jak ty zobaczysz ten początek.
Lecą! Lecą! Proszę państwa! Lecą! Proszę państwa! Jadą! Jadą!
No daj mi kurde spokój.
Jadą! Jadą, proszę państwa! Przyjechały początki! Lecą! Brawo!
Ja mam dość! Dobra, niezaliczone.
Dobrze ci poszło.
Niezaliczone, bo musiałam zdobyć złoty medal, ale go nie zdobyłam, byłam ósma, za to mam szylingi. <laughs>
Ale przynajmniej wystąpiła. Udało jej się.
<laughs> Przynajmniej wystąpiła. <laughs> Przed kamerą. Dobra, widzimy się w kolejnych zadankach.
Łe, kurde, zrób porządek w szafie, Boże! A ja chciałam sobie zrobić... Nie!
<laughs> Stwórz klub!
Nie! No to,
Tak! No to robimy cięcie i widzimy się na SSO.
drodzy widzowie i drodzy widzowie, z bólem na sercu
Z bólem na sercu!
muszę <laughs> powiedzieć, że nie podejmuję się zadania, jeśli chodzi o klub.
No co za lama.
Ja jestem po pselwie. Po pselwie. <laughs> Zrobiłam to cudowne zadanko.
Mhm.
Borówka tam mi dzielnie towarzyszyła.
Dokładnie tak.
W sumie tutaj nic praktycznie nie usuwam, chyba tam z parę rzeczy może tylko. Bo resztę sobie zatrzymuję, będę miała na pamiątkę. Bo bluzek żadnych nie mam oczywiście. <laughs> No i tak się mniej więcej to
Ja się do tego nie przyznaję.
tu się tak mniej więcej prezentuje.
Ja jadę do Moorland w sumie. Nie chce mi się siedzieć w tym miodowym gaju.
Tu trochę jest ułożone, tutaj jest troszkę ułożone. Sprzęt trochę poukładałam. Te rzeczy dałam tutaj, bo to nie wiem, to kiedyś się robiło, pamiętam, most z tego. To już dalej nie ma. No i przedmioty jakieś tam. A, jeszcze zwierzaki. No zwierzaków nie ruszałam, bo w sumie ich nie muszę układać. No, także lecimy z kolejnymi zadankami. Dobrze, to ci losuję. Zostały 3. I ostatni robimy razem, bo tak trochę nieparzyście wyszło.
Mhm.
O, spodoba ci się to.
Jakie?
Sprzedaj niepotrzebne konie.
Wytrenuj konia za Starcoinsy.
<laughs> Nie, to wiedziałam. Po prostu wiedziałam. Jak chodzi o zadanko, które mam zrobić, czyli mam... Co ja to miałam zrobić? A, wytrenować konia za Starcoinsy. To tego nie zrobię, ponieważ iż mam tylko 209. Tam wytrenowanie konia kosztuje chyba 100 bodajże Starcoinsów. I mi jest szkoda tego, ale się tłumaczyć nie będę, dlatego nie robię tego zadanka. <laughs> No bo po prostu mi jest szkoda Starcoinsów i tyle. Także no. Dziękuję za uwagę.
No, a więc to by było na tyle w tym strasznym odcinku, który trwał z jakieś 5 godzin, a u was będzie trwać jakieś 4 albo 14 minut.
<laughs> Tak.
No, jak się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, suba, komentarz.
<laughs>
I cześć!
Była borówka ze mną. No byłaś?
A ze mną Lisica.
<laughs> Cześć!
To cześć!